Witajcie! To kolejny odcinek z serii Ciekawostki o krajach. Dzisiaj przyjrzymy się jednemu z nizinnych krajów w Europie, czyli Białorusi. Białoruś to państwo w Europie Wschodniej. Graniczy z Polską, Litwą, Łotwą, Rosją i Ukrainą. Nie ma dostępu do morza i jest największym pod względem powierzchni państwem śródlądowym w Europie. Pierwsze wzmianki o ziemiach określanych jako Biała Ruś pojawiły się w średniowieczu, lecz nazwę tę w odniesieniu do terytorium nazwano niekonsekwentnie. Jan z Czarnkowa określił tym mianem Księstwo Połockie i takie same określenia pojawiają się w późniejszych kronikach krzyżackich. W Rzeczpospolitej w szesnastym wieku tą nazwą określano ziemie utracone na rzecz Moskwy w wojnie w latach tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc pięćset siedemdziesiąt. Połock z zamkiem Turowla, część ziemi witebskiej z zamkami Ozierzyszcze i Uświat, a od początku siedemnastego wieku także wschodnie województwa Wielkiego Księstwa Litewskiego. W Białorusi obecnie żyje prawie dziewięć milionów osób i niestety w ostatnich latach ta liczba stale maleje. Najwyższym szczytem Białorusi jest Dzierżyńska Góra. Wysokość tego szczytu wynosi trzysta czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza. Góra leży na Wysokoczyźnie Mińskiej, stanowiącej centralną część Grzędy Białoruskiej. Flaga Białorusi to prostokątny płat tkaniny o proporcjach jeden do dwóch, składająca się z dwóch poziomych pasów. Czerwonego, stanowiącego dwie trzecie szerokości flagi na górze i zielonego o szerokości jednej trzeciej szerokości flagi na dole. W drzewcu mieści się pionowy pas o szerokości jednej dziewiątej długości flagi, na którym widnieje czerwony ornament ludowy na białym tle. Flaga biało-czerwono-biała była używana przez Białoruską Republikę Ludową od dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do piątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, kiedy do Mińska wkroczyła Armia Czerwona. W okresie okupacji w czasie drugiej wojny światowej rząd Radosława Ostrowskiego przywrócił flagę biało-czerwono-białą. Walutą Białorusi jest rubel białoruski. Ciekawą informacją jest to, że tylko i wyłącznie można w tym kraju płacić ich walutą, a płatność wszelkimi innymi walutami jest zakazana. W Białorusi używa się języka białoruskiego, chociaż coraz częściej zamiast niego używa się w tym kraju języka rosyjskiego. Na Białorusi panuje klimat umiarkowany przejściowy, charakteryzujący się niezbyt mroźnymi zimami, wilgotnymi i ciepłymi latami oraz deszczowymi okresami przejściowymi z przewagą mas powietrza atlantyckiego. Dominującą religią jest prawosławie, choć znaczący odsetek ludności to osoby niereligijne lub należące do innych wyznań, takich jak katolicyzm czy protestantyzm. Największym miastem Białorusi jest Mińsk, który równocześnie jest stolicą tego kraju, w którym jako jedynym mieszka dwa miliony osób. Poza stolicą żadne miasto nie przebiło liczby miliona ludności. Mińsk położony jest nad Świsłoczą i jest największym środkiem gospodarczym, kulturalnym i naukowym kraju. Większość badaczy toponimii uważa, że nazwa miasta pochodzi od niewielkiej rzeki o nazwie Mieńka, nad którą został założony Mińsk. Białoruski historyk Mikoła Kuźniakow postawił tezę, że nazwa rzeczki pochodzi od słowa mień oznaczającego rybę, miętusa lub inną gładką, śluzistą rybę. Mińsk jest bardzo ładnym miastem z dużą ilością zieleni. Na jego terenie znajduje się trzeci co do wielkości na świecie ogród botaniczny. Swój niepowtarzalny urok miasto zawdzięcza między innymi temu, że brakuje tu jakichkolwiek reklam. Jedyną formą zewnętrznego przekazu za pomocą Za pomocą różnych nośników są plakaty, transparenty i tym podobne odnoszące się do aktualnej władzy. Miasto jest mało kolorowe, co też dodaje mu specyficznego klimatu. W dwa tysiące szóstym roku w Mińsku otwarto Bibliotekę Narodową Republiki Białorusi, która jest jedną z największych na świecie. W Mińsku również znajduje się najdłuższa ulica w Europie. Ma ona niespotykaną ilość zabudowy neoklasycznej, przez co pretenduje ona do zapisu na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a ostatnią jej nazwą jest Aleja Niepodległości. Tradycyjna kuchnia białoruska charakteryzuje się różnorodnością potraw ziemniaczanych, na przykład babka ziemniaczana, kiszka ziemniaczana, draniki i mącznych, bliny, kołduny, kluski, łazanki. Pieczeń z, z dużego kawałka chudego mięsa jest uważana za narodowy przysmak. Od wieków smaku i zapachu tradycyjnym potrawom dodają owoce runa leśnego i grzyby, cebula i czosnek oraz zielony koper i pietruszka. Na Białorusi je się głównie kwaśny chleb żytni. Naleśniki, nazywane w języku białoruskim już wspomnianymi blinami, macza się tradycyjnie w gęstym sosie z kawałkami mięsa o nazwie maczanka. Żur, krupnik, chłodnik i barszcz to zupy obecne w tradycyjnym jadłospisie tego kraju. Jak wcześniej wspomniałam, w Białorusi spożywa się różnorodne potrawy ziemniaczane, ponieważ ziemniak to najpopularniejsze warzywo białoruskich stołów. Specjaliści potrafią przygotować około dwóch tysięcy potraw z udziałem ziemniaka. Białoruś jest jednym z największych producentów tego warzywa, wobec czego postanowiono postawić mu pomnik, który znajduje się w Mińsku, czyli stolicy tego kraju. Przyroda Białorusi charakteryzuje się rozległymi lasami, około czterdzieści procent powierzchni kraju, licznymi jeziorami, na przykład Narocz na Pojezierzu Brasławskim i bagnami w Polesiu. Bagna te odgrywają kluczową rolę nie tylko dla tego kraju, ale również dla całej Europy, ponieważ działają one jak gigantyczne filtry, oczyszczając powietrze i wodę. W kraju znajduje się Puszcza Białowieska, w której można spotkać ponad tysiąc europejskich bizonów, które są najcięższymi zwierzętami lądowymi w Europie. Puszcza ta została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W Białorusi można zwiedzić również kilka parków narodowych i rezerwatów przyrody. Obszar ten ma charakter nizinny z łagodnymi wzgórzami i jest idealny do turystyki przyrodniczej. Co do zwierząt dokładniej, to jest on typowy dla środkowoeuropejskich lasów. W lasach Białorusi żyją dziki, sarny, łosie oraz lisy, zaś na Polesiu występują wilki. Na terenach podmokłych żyją bobry. Do pozostałych gatunków należą kuny leśne żyjące w lasach liściastych i wiewiórki w lasach iglastych. Do gatunków, które zostały do Białorusi sprowadzone, należy jenot. W lasach żyją liczne gatunki ptaków śpiewających, w tym dzięcioły, sowy oraz ptactwo, które przelatuje na okres wiosenny, czyli bociany i żurawie. Co do bocianów, to posiada on wyjątkowy status w tym kraju i uważany jest za jego nieoficjalny symbol. Wielu Białorusinów uważa tego ptaka za świętość. Istnieje pewna legenda mówiąca o tym, że bocian był wcześniej człowiekiem. Bóg miał mu dać worek z wężami i nakazał wyrzucić go do dołu. Jednak człowiek nie wiedział, co kryje zawartość tajemniczego worka i pomimo zakazu zdecydował się go rozwiązać. Wężom udało się uciec i ukryć. Bóg, widząc zachowanie człowieka, odwrócił się od niego i zamienił go w bociana, któremu nakazał zebrać bociany w całym kraju. Białorusini wierzą, że bociany zakładają swoje gniazda tylko na dachach domów dobrych ludzi, a gdy już je zrobią, jego mieszkańcy będą żyli długo i szczęśliwie. Również dobrym znakiem jest ujrzenie lecącego bociana na wiosnę. Zgodnie z wierzeniami przynosi to szczęście na cały rok. Nieszczęście natomiast ma przynieść zabicie bociana. Zasoby naturalne Białorusi obejmują drewno, złoża torfu, niewielkie ilości ropy naftowej i gazu ziemnego, granit, wapień dolomitowy, bargiel, kredę, piasek, żwir, glinę, potas i halit, czyli sól. A teraz przejdźmy do, do ciekawostek o tym nizinnym państwie. W dwa tysiące szóstym roku aż siedemset dwadzieścia osób ukończyło sto lat w tym kraju, a osiemnaście z nich dożyło aż stu dziesięciu lat. Najstarszą osobą natomiast żyjącą w Białorusi była Hanna Barysiewicz, która miała sto osiemnaście lat i dwieście osiemdziesiąt jeden dni i nieoficjalnie uznaje się ją za najstarszą osobę na świecie w momencie jej śmierci. W dwa tysiące szóstym roku w Mińsku otwarto Bibliotekę Narodową Republiki Białorusi, która jest jedną z największych na świecie. Olga Korbut to znana białoruska gimnastyczka i czterokrotna mistrzyni olimpijska. Jako pierwsza opracowała i wykonała niezwykle śmiały skok, który później nazywano jej imieniem. Największy samochód wywrotka na świecie produkowany jest na Białorusi. Bel A S siedem pięć siedem jeden zero waży trzysta sześćdziesiąt ton, a wysokość jego kół wynosi cztery metry. Wyprodukowany został w fabryce Biełaz i może przewozić aż czterysta pięćdziesiąt ton ładunku.
Nieoficjalnie Białoruś uznawana jest za Dolinę Krzemową Europy Wschodniej. W powstałym dziesięć lat temu High Tech Park działa ponad sto siedemdziesiąt firm zatrudniających blisko trzy tysiące specjalistów I T. szesnaście kilometrów od białoruskiej granicy miała miejsce największa katastrofa technologiczna dwudziestego wieku – awaria elektrowni atomowej w Czarnobylu. Po wybuchu tej elektrowni czterysta osiemdziesiąt pięć wsi na Białorusi nie nadawało się do zamieszkania, a siedemdziesiąt zostało doszczętnie zniszczonych. Białoruś jest drugim krajem na świecie, w którym dochodzi do największej ilości rozwodów, cztery przecinek sześć rozwodów na tysiąc rozwodów. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że przyjemnie się ten film oglądało. Jak dotarliście do końca, to napiszcie w komentarz o treści bocian dla zasięgu, a ja już się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Hej!